Gdy mitraizm był na szczycie, inna, bardziej otwarta religia zaczęła zdobywać wyznawców. Oferowała potężną ochronę Świętej Matki Boskiej, kobiety często przedstawianej z dzieckiem. Nazywano ją Królową Niebios. Wiosenne zrównanie dnia z nocą, rok dwusetny, rzymscy wierni maszerują ku czci Świętej Matki Bożej. Jest popularną figurą religijną w Imperium Rzymskim, świętą boginią znaną jako Królowa Niebios i Królowa Mórz. Nie nazywa się Maria, tylko Izyda. Jej kult jest poważnym rywalem dla religii Jezusa. Starożytna egipska bogini Izyda była żoną Ozyrysa, króla bogów. Przedstawiano ją na rzeźbach nagrobkowych i papirusach już w dwutysięcznym roku przed Chrystusem. Gdy w trzydziestym roku przed naszą erą Egipt stał się częścią Imperium Rzymskiego, zaczął szerzyć się kult Izydy. Około czterdziestego roku naszej ery cesarz rzymski Kaligula zbudował w Rzymie świątynię ku czci Izydy. Do roku dwusetnego kult Izydy rozprzestrzenił się po całym Imperium Rzymskim. Czczono ją olśniewającymi procesjami. Kapłani i kapłanki Izydy nosili biały len jako symbol ich czystości i niewinności.
The men of Rome hate the Isis cult because the women who follow Isis sometimes refrain from intercourse.
Mężczyźni Rzymu nienawidzili kultu Izydy, bo wyznające go kobiety czasami powstrzymywały się od współżycia.
They dedicate their chastity to Isis during certain times, and this is considered to be something of a bother to the Men in their life.
Poświęcały swoją niewinność Izydzie. Mężczyznom to przeszkadzało. Niemniej Izyda była czczona przez swoich wyznawców jako dziewica matka. Podobieństwa między Izydą z dwusetnego roku i dziewicą Maryją Kościoła katolickiego są szokujące. Obie nazywano Królową Niebios i obie nazywano Świętą Matką Boską.
We might not like to admit it, but the, the iconography of showing Jesus with Mary as a child in arms is drawn directly from the Isis cult in ancient Egypt, where she is the loving mother of the god Horus.
Możemy nie chcieć tego przyznać, ale ikonografię przedstawiającą Maryję z małym Jezusem na rękach zaczerpnięto bezpośrednio z kultu Izydy w starożytnym Egipcie, gdzie była kochającą matką boga Horusa. Podobieństwa między Izydą z dwusetnego roku i dziewicą Maryją Kościoła katolickiego są szokujące. Obie nazywano Królową Niebios i obie nazywano Świętą Matką Boską.
We might not like to admit it, but the, the iconography of showing Jesus with Mary as a child in arms is drawn directly from the Isis cult in ancient Egypt, where she is the loving mother of the god Horus.
Możemy nie chcieć tego przyznać, ale ikonografię przedstawiającą Maryję z małym Jezusem na rękach zaczerpnięto bezpośrednio z kultu Izydy w starożytnym Egipcie, gdzie była kochającą matką boga Horusa. Do roku pięćsetnego zakazano kultu Izydy, a wiele jej świątyń zmieniono w kościoły chrześcijańskie poświęcone Dziewicy Maryi.